Dla niego Adrian Strulak!
Fajny, fajny dżingiel hip-hopowy. Siema Tilburg, zróbcie jakiś hałas. Tu kolega wcześniej mówił o żarcie jakimś, który krąży na firmie. Ja kojarzę taki żart, ja robiłem kiedyś na Dellu, ale w Polsce. To można również odnieść do tego całego XPO, tak? Czym się różni pracownik XPO od balkonu? Balkon potrafi utrzymać trzyosobową rodzinę. Także... Dżingiel taki hip-hopowy, hip-hopowi artyści noszą czapki. Ja też mam czapkę, mam dużo czapek i moja mama kiedyś mi mówiła, całe życie mi powtarzała, że nie powinno się mówić do ludzi w czapce, bo jest to niekulturalne, no ale ja bez czapki wyglądam tak, więc... Wybaczcie, wybaczcie. Mama ogólnie, nie wiem, przynajmniej moja, najczęściej ma rację, nie wiem, czy wasze też. Na pewno miała rację, jeśli chodzi o to, jak dobierać znajomych w swoim życiu. Ja ich dobrałem z perspektywy czasu, stwierdzam, że no nie najlepiej, więc trochę o nich dzisiaj opowiem. Pierwszym takim znajomym, który jest mi bliski, bo mieszkał ze mną jakiś czas, mieszka do tej pory, jest Sebastian. Sebastian nie jest to typowy Seba z memów, <laughs> tylko jest to taki dosyć nietypowy Seba. Termofor. Ktoś wie, co to jest termofor? Kurwa, no to tak jak Seba, nie? Nikt nie wie. Miałem jakieś dolegliwości brzucha, polegało to na tym, że po prostu mnie coś bolało, tak standardowo jak dolegliwości brzucha. Stwierdziłem, żeby ktoś mi doradził, żeby położyć sobie termofor z ciepłą wodą na brzuchu i tak poleżeć i wtedy mi przejdzie. No to mówię do siebie, idę mordo, idę do sklepu po termofor. Mordo, to zajebiście. Ten kask? Jaki kurwa kask? A, termofor? No tak. No to zajebiście, mordo, będziemy gotować na parze. Co? No będziemy gotować na parze, co ty jesteś głupi? No ktoś tu z nas jest głupi, to nie jestem ja, także... Poszedłem po ten termofor, przed wyjściem do sklepu zostałem poinformowany, że przyjdzie nasz znajomy, wspólny. Jego kobieta jest w ciąży, wracam z termoforem oczywiście, zadowolony, kładę sobie na brzuchu, ciepła woda. I znajomy nasz wspólny, Marcin, informuje mnie, że jego kobieta jest w ciąży. Że on idzie z nią już tam za parę dni na USG brzucha.
Na co ty kurwa idziesz? Na USB brzucha idę z Izą, mordo. Więc tak reasumując, w momencie, kiedy mam najbliższych koło siebie ludzi, którzy idą na USB brzucha ze swoją kobietą w ciąży i chcą gotować kurwa na parze w termoforze, no rezultat jest taki, jak widać, nie? Sebastian jest typem osoby, która jakby zobaczyła promocję w sklepie, że dwa dostajesz w cenie jednego, on by do domu wrócił z jednym, to jest kurwa 100%, nie? On do domu by wrócił z jednym, jeszcze zadowolony, kurwa, że na promocji, wiesz, siema, mordo, lero. Mamy takie menu w chacie, bo zamawiamy żarcie zawsze z jednej knajpy, tam gdzieś tam 72 dania są. No i mniej więcej go ogarniamy, co jest pod którym numerem, no bo zamawiamy praktycznie cały czas to samo. Ja jestem pewien, że gdyby Seba zaprosił do siebie, bo to menu leży u niego w pokoju, jakby zaprosił pannę do siebie do pokoju i poprosiłaby go o 69, to on by jej kurwa zamówił sajgonki w słodko-kwaśnym sosie z cebulowymi krążkami. 100%. 100% info to jest, 100%. Ja nie wodę, ja nie wodę. Jeśli jesteśmy w temacie chujowego żarcia, Damian. Łączy nas taka dosyć romantyczna historia z Damianem. Odkąd się poznaliśmy troszeczkę ponad 3 lata temu, mieszkamy ze sobą. To tyle, bo widzę, że jesteś bardzo zdziwiony, kurwa, że tu nie ma jakiegoś happy endu, ale to wiesz. My jesteśmy hetero 100%, także to jest nie nasz klimat zabawy. Ja wiem, że Holandia i że można, ale... Nie, to nie nasz klimat zabawy. Damian jest idealnym przykładem na to, że nie jest się tym, co się je, bo gdyby tak było, to byłby kurwa amerykańskim naukowcem nazywającym się Dr. Edgar Texas Big Americana, kurwa hawajska. To jest praktycznie jedyne, co on je, on zawsze poluje na tą promocję w Albert Heinie, kurwa, wiesz, 2 za 5 i tak dalej, to jest to, czym się on żywi. Do pracy zapierdala moje parówki, które, wiesz, później mu wypominam, berlinki, berlinki. Tak. Chwila. Damian. Damian ma urodziny w ten sam dzień, w który dzień ma urodziny panna, z którą się spotyka. Znaczy spotyka, za dużo powiedziane, ale mniejsza. Zapytałem się go, jaki ma znak zodiaku, bo akurat tam czytaliśmy horoskopy. On powiedział, że nie wie. Jest taką osobą, która potrafi patrzeć bardzo często, bo doprowadza się do takiego stanu za ciebie i na ciebie jednocześnie. I nigdy nie wypił więcej niż troszeczkę. Wszystkim ludziom mówi, że jest z Warszawy albo z koło Warszawy. No ten jego jebany Grodzisk Mazowiecki to jest 80 km od Warszawy, więc trochę dużo dokoło, nie?
Troszkę rozbawiło, nic tak nie bawi ogólnie, przynajmniej jako osoby z Łodzi. Tutaj ten dżingiel mógł troszkę na to wskazać, reprezentuj Bałuty. No nas z Łodzi, nas ludzi z Łodzi bawi to, że ktoś ze Zgierza, wiecie co to jest Zgierz? Ktoś? Tam siedziała na poprzednim występie dziewczyna ze Zgierza, nie wiem, ty jesteś skąd?
Zwierzątko się trafiło.
Tak, trafiło. To się nie pośmiejemy, nieważne. Po czym, no powiedziała, że ze Zgierza, ja mówię, no to trochę mi kurwa żart nie siądzie, ale nieważne. No i my z Łodzi się śmiejemy, że jak ktoś mówi, że jest z Łodzi, a jest ze Zgierza, no to to jest takie trochę plecenie głupot, ha, ha, ha i tak dalej. Takie plecenie głupot, jak ja teraz trochę do was teraz. Mama mi zawsze powtarzała, że całe życie, Adrian, pleciesz głupoty, pleciesz głupoty. Jako że się kobietę wybiera na wzór matki, no to jako że jesteśmy już dorośli, moja Ania nie mówi, że plotę głupoty, bo już nie jestem dzieckiem, tylko śmiało, z pełnym sercem używa stwierdzenia: Adrian, pierdolisz głupoty, tak?